Was, jestem Koniczynka i dzisiaj, jak widzicie, mamy świętowe... Co? Tęczowe święto. I tak, nagrałam to dosyć wieczorem, więc najwyżej jak się zrobi dosyć ciemno tutaj, to zmienię, ale tak. Tutaj są konisie. To chyba sprzed 2 lat albo 3. Nie pamiętam już, albo nie wiem, wiecie? Czy ono było rok temu, czy 2? Nie mam pojęcia, ale to chyba był Holender. To jest Holender? No ale tak się prezentują. Myślę, że już się widzieliście na pewno kiedyś. Ale tutaj mamy kilka zadanek. Tego wyścigu ostatnio nie zrobiłam, bo się popsuł. I filmu nawet nie zrobiłam, więc no. Ale tak to jeszcze nie widziałam większości, więc spokojnie. Ogólnie nagrałam to dosyć późno. Po aktualizacji tej. I bo nie miałam pomysłu dzisiaj na film. Miało być pakowanie, ale coś nie pykło, więc no. Będzie we vlogu w środę albo w sobotę, bo nie wiem, czy w środę będzie vlog. Znaczy film jakiś, zobaczymy. Może też z czy coś. Ale albo w środę, albo w sobotę będzie właśnie vlog z dnia w stajni. I z nad jeziorka, więc no. Spoko. Tam wam troszkę więcej opowiem, ale chyba też nie wiem, czy wstawię shorts, coś, nie wiem. Zobaczę. Może zrobię takiego vloga w shorts też trochę, żebyście mieli taki skrócony. I tak, na dzień stajni biorę chyba 4 albo 5 komplecików, żeby pożyczyć innym, bo będziemy robić parki chyba. Skakać będziemy. A nad jezioro biorę Soleil, Karakale. Ale to więcej się dowiecie, też będzie może osobny vlog, nie wiem. Zobaczę. Jeszcze. Dowiecie się wszystkiego innym razem. Może zrobię taki film informacyjny jeszcze w tygodniu jakoś. Nie wiem. Zobaczymy. Ogólnie to przepraszam was, że ostatnio filmy są takie na odwal, ale ja nie mam totalnie miejsca na telefonie. Jak uda mi się wstawić shortsa, to to jest po prostu cud, nie? Więc no, ale niedługo na pewno kupię sobie nowy telefon, więc będą shortsy częściej, będą ładniejsze. W ogóle CapCuta usunęłam też, więc no słabo. Mam tylko YouTube'a dosłownie. Słabo.
Ale no. I tak. No więcej dowiecie się jakoś tak w innych filmach czy coś. Ten vlog na pewno postaram się zrobić. Postaram się na pewno, ale jak to wyjdzie, to zobaczymy. Czy postaram się wstawić, bo ostatnio z wielu filmów po prostu jest bo nie wychodzą. Nie wiem. Ale myślę, że to będzie fajny vlog, że uda mi się to zrobić wreszcie. Jakiegoś vloga, bo dawno chyba nie było, z tego co pamiętam. Więc myślę, że fajnie było takie coś. Będziemy jakoś od 12 w stajni do 17. Albo może nawet później jeszcze pojadę do koni, czy coś, zobaczymy. A tak o 9 idziemy sobie wiżurować, no. Ogólnie koło mnie leży kicie. I sorki, jeśli się powtarzam, ale no, już nagrywam chyba, przystępuję do filmu dzisiaj z 10 raz i nadal mi się nie udało tego filmu zrobić, więc wszystko mi się myli, ja nie wiem, co ja mówiłam, a co nie. Więc sorki. Ale ten wyścig jest w ogóle strasznie długi. Ale wreszcie nam się udało go zrobić. Co to było? Okej. Ej, od kiedy chmury przestały się odbijają w wodzie? Wow. A dobra, nie chcę się tam tego <laughs> otwierać. Teraz sobie lecimy. Czy tu mamy jakieś zadanko? Nie. To idziemy sobie na plażę. Fortu Pinta. W ogóle dalej jestem na gębie, bo ja nie wchodzę. Kiedy tylko wchodzę, by nagrać film i nic innego nie robię, więc polecam. Gęba nadal ma piąty poziom chyba. Od ostatniego odcinka się chyba nic nie zmieniło. Ale nie jestem pewna, może miał czwarty? Nie mam pojęcia. Tak, mamy tu jakieś zadanie. O, duży zadanek. Duży zadanek. A właśnie, mamy te nowe konie. Nowe konie. Te motyle konie. Ogólnie dla mnie one są takie. Ale każdy ma swój gust. Ten to już w ogóle, Jezu, co to jest tam? Mi się to po prostu nie podoba. Ten jest w miarę, ale tak średni też. Ja na pewno ich nie kupię, przynajmniej tak myślę. Może kiedyś, jak mi się gust zmieni. Dobra, tutaj mamy laskę jakąś. Kim ty jesteś? Mamy tutaj Elena. Kolejny dzień. Okej.
Sprawdźmy, co nowego pojawiło się w tym tygodniu. W Forcie Pinta zaczyna robić się gorąco. Wygląda na to, że letnia bryza przewiała tu deszczowe chmury i tęczę ze świata zewnętrznego. Dziś ponad tęczą znajdziesz nie tylko niebieskie ptaki, ale także wyścig po chmurach. Wygląda na to, że masa kolorów i dobra zabawa sprowadziły tu kilka koni z Jorviku i z innych krain. Znajdziesz je przy dyskotece. Już widziałam. Dzięki, team. Super. Wiedziałem. Tak, tak. Tylko mógłbyś mi powiedzieć, czy jest baza, bo nie chce mi się jechać tam. Sprawdzać. Dobra, jeszcze coś. Dobra. Do 3 tygodni sztuka, okej. Ale to już trzeci tydzień letniego oszołomienia. Chcesz posłuchać o nowościach? No dobra, dobra, no magiczne konie, super. Ej, w ogóle spoko bluzka, można taką kupić? Tamta laska miała taką fajną. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Tu chyba. No tu. Fajne. To można kupić? Dobra, dobra, motyle jakieś. Chociaż będę ciągle je nazywa latającymi ziomkami. Ale on jest dziwny. Wróćmy do tematu. Mam mały problem ze złapaniem motyli. Są wiele za szybkie. Muszę złowić te małe owady w trakcie ich migracji nad Jorvikiem i odnotować ich stan zdrowia. Później Kaja sporządzi z tych informacji raport dotyczący tegorocznej migracji. Dobra, no. Nic nie rozumiem. Naprawdę dzięki, dzięki, dzięki. Panie motyli to nic łatwego. Super, że mówisz, nie? Super. Dobra, lecimy. O Jezu, ile tych motyli jest? Gdzie one są? Tu gdzieś? Tam gdzieś. Czy one są tam? W Forcie Pinta? No nie. My jesteśmy teraz na plaży Fortu Pinta. Czy to jest w Forcie Pinta? Tu muszę wjeżdżać, czy na marne tu wjeżdżam? Ej, czemu na przy już jest? Dobra, to jest chyba tu. Motyle! Jak ja mam je? Jak ja mam je? Mam cię. Nie mam, mam cię, nie mam cię. Mam cię. Okej. Trzeba je łapać. Jesteśmy szybsi. Szybsi. Motyli, na stówę. No, wolno latają. Mówiła, że szybko. Kłamała nas. Widzicie? Niedobrze.
Okej. Okej, okej. Okej. No kurde, no dobra. Mam cię. Mam was, mam was, ziomki, latające ziomki. Tak was ktoś tam nazywał. Ben czy Tim czy James? Nie wiem. <laughs> Dawaj, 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 szybko łapiemy motyle. Ile jeszcze? Gdzie one są? Tam gdzieś, okej. Raz. Dwa. I ostatni. Gdzie? Tu, okej. Wróć do Maripos. Okej. Mariposa. Tak. No dobra. To wracamy do niej. Lecimy sobie. Odebrać zadanko i no. Dziękuję za pomoc. Pora zrobić notatki. Dobra. Już mi się nie chce robić od niej. Mamy coś jeszcze? Tu mamy to. To już chyba robiłam ostatnio. Tim. Tim? Tak, Tim. Nie, szczeka, nie gryzie. No dobra, to tam będzie. Już o nim dawno wiem. Tylko chciałam jechać? No dobra, to. Lećmy. A ktoś puścił? Czy nie? Czemu ten lampion stoi w miejscu? No dobra. Ciekawe. Bruce, Bruce. Dawaj. Jedz. Zjadłeś? Okej. Nakarmiony. Ten film trwa już długo, więc będziemy sobie za chwilę kończyć. Postaram się, żeby następny film był trochę lepszy, ciekawszy i w ogóle. Ten był taki bardziej informacyjny i w ogóle. Więc no. Jeszcze sobie to dokończymy i jeśli film Wam się podobał, <laughs> pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji. Ja się będę z Wami żegnać i widzimy się w następnym filmie. Mam nadzieję, że troszkę lepszym. Papatki!